Cześć, przed nami kolejny trening wzmacniający. Tylko pięć minut, pięć ćwiczeń, każde przez sześćdziesiąt sekund. Gotowi? Ja przygotowuję czas. Zaczynamy leżąc. I teraz tak. Jak już wiecie, robiliśmy kiedyś rolowanie, dzisiaj je trochę utrudnimy. Stopy na podłodze, ręce wyciągnięte w kierunku sufitu. Pępek do kręgosłupa, wolno, kręg po kręgu, wychodzimy do góry, prostujemy plecy, następnie prostujemy łopatki, ściągamy łopatki, wyciągamy ręce do góry i z powrotem wolno, kręg po kręgu wracamy do leżenia. Góra, ściągnij ręce i wolno dół. trzydzieści pięć sekund już za nami. Tak naprawdę im wolniej, tym lepiej, tym bardziej poczujecie mięśnie brzucha. dziesięć sekund. cztery, trzy, dwa. Zostajemy leżąc. Następnie unosimy nogi w pozycję krzesełka, czyli kąt prosty, kąt prosty. Łopatki w górze, łokcie szeroko. I na przemian wydech, opuszczam nogę, wdech, wracam do pozycji. Pół minuty już za nami. Cały czas mocno spięty brzuch, łopatki nad podłogą i pracujemy z oddechem. Wydech i wdech. Ostatnie sekundy. cztery, trzy, dwa i jeden. Odstawiamy stopy na szerokość bioder. Ręce wyciągamy do sufitu, łopatki ściągnięte do siebie. Zaczynamy pracę pośladkami. Wypychamy biodra do góry, wydech i kontrolując ruch zatrzymujemy nad podłogą wdech. Wydech i wdech. Cały czas spięty mięsień pośladkowy. I teraz na trzydzieści sekund zatrzymujemy pozycję w górze. Ciężar jest na piętach, kolana skierowane w linii ze stopami, stopy równolegle, mocno spięte pośladki, plecy są dosyć nisko i są rozluźnione. Łopatki do siebie, ręce wyciągnięte do sufitu, piętnaście sekund.
I już ostatnie. cztery, trzy, dwa. Odłóż biodra na podłogę, przyciągnij kolana mocno do klatki i odwracamy się na bok. Układamy rękę do przodu. Ręka powinna być prostopadła do tułowia. Kolana lekko przed siebie, stopy kolana razem, ręka za głową i zaczynamy spięcia boczne. Wydech i wdech. Nie odkładamy nóg do końca na, na podłogę. Cały czas kontrolujemy pracę mięśniami. Góra, wydech, dół, wdech. Pół minuty zostało. piętnaście sekund. cztery, trzy, dwa i jeden. Przekładamy się na drugą stronę. Układamy pozycję, ręka przód, druga ręka za głową, kolana do przodu, stopy kolana razem. I zaczynamy. Góra, wydech i dół, wdech. I już tylko pół minuty. piętnaście sekund. I ostatnie powtórzenie. cztery, trzy, dwa. Kładziemy się na plecach. Przyciągamy kolano do klatki, drugą nogę kładziemy płasko na podłodze, razem z kolanem siadamy. I cały trening za sobą mamy. Dzięki za dzisiaj. W tym tygodniu raz, kolejne tygodnie dokładamy po jednym treningu więcej. Powodzenia!